Kolejna niesamowita aktualizacja. Simple przegrał trzy na trzy mecze po wielkim powrocie. I Charmsy mocno lecą na cenie. To wszystko i wiele więcej już za chwilę, zostaw kończ łapkę w górę, lecimy. Lecąc po kolei, proszę Państwa, dostaliśmy kolejny update dzień po dniu i możemy zobaczyć, że składa się on głównie z bug fixów, z tego co możemy zobaczyć. Nic turbo szczególnego, oprócz tego, że został spatchowany problem, kiedy to jak ktoś dostał granata, to się pojawiał dźwięk headshota, więc niby spoko. No i tak na dobrą sprawę zmieniło się to, że teraz w zakładkę z majorem, w zakładce z majorami możemy zobaczyć też ostatni ten to właśnie z Kopenhagi, w związku z czym widzimy, że Navi wygrało i jest w ogóle, w ogóle super. Co należy jeszcze sobie powiedzieć, to to, że Simple no ostatnio wrócił po wielkiej przerwie, gra obecnie na wypożyczeniu w Falcons. No i możemy zobaczyć, że generalnie rzecz ujmując średnio to idzie, ma trzy przegrane na trzy ostatnie mecze. No jakby to powiedzieć, jego statystyki też tyłka nie urywają. Z jednej strony można gdzieś tutaj to podpiąć pod to, że ona wraca po naprawdę, naprawdę długiej przerwie, ale z drugiej strony całej drużynie jakoś turbo niesamowicie nie idzie. Trzecia przegrana miała miejsce z dniem dzisiejszym przy E S L Challenger Katowice, gdzie jak możemy zobaczyć Falcons oczywiście również występuje. No i wchodząc na ten to mecz z S A W możemy zobaczyć, że jedenaście trzynaście, więc było blisko, umówmy się. No i ogólnie rzecz ujmując, no Simple był tutaj po środku stawki, Dupreeh tutaj mocno kierował, no ale nie pykło, dalej nie pykło, w związku z czym powiedzmy, że było blisko. No tylko pytanie, czy S A W, czyli drużyna, która jest obecnie na szesnastym miejscu, no mogła stanowić tutaj zagrożenie? No z jednej strony patrząc na fundusze, jakie Falcons pakuje, no to tak średnio, z drugiej strony patrząc pod względem rankingu i tego, jak Falcons ostatnio idzie, no to możemy poniekąd się tego spodziewać. Stój przyjacielu, zatrzymaj się na sekundę, bo darmowa skrzynia na ciebie czeka. Możesz ją otwierać co dwadzieścia cztery godziny, nie musisz nic wpłacać, po prostu wchodzisz, odbierasz. I przykładowo dzisiaj zgarniam coś za osiem groszy, ale może tobie się trafi taki kałach albo A W P albo M cztery. A gdzie takie cuda? Ano na C S G O Skinsie, czyli na mojej ulubionej stronie do otwierania skrzynek. Dosłownie co kilka godzin ludzie tu trafiają powalone przedmioty, więc jak chcesz zrobić ekwipunek swoich marzeń, to lepiej trafić nie mogłeś. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz tutaj w plusik i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci dziesięć procent bonusu do ładowania i dwa złote i dziesięć groszy, czyli darmową skrzynkę. Dokładnie tak, a my lecimy dalej. Będąc przy E S L Challenger z Katowice możemy zobaczyć wyniki. Trwa obecnie ostatni mecz z dniem dzisiejszym, który możemy zobaczyć na chwilę obecną na korzyść Monte się tutaj przechyla, więc nic tylko się cieszyć z perspektywy polskiej reprezentacji oczywiście. No i możemy zobaczyć kolejne mecze z dniem jutrzejszym oraz y, niedzielne oczywiście również są już tutaj rozpisane. Co należy jeszcze powiedzieć tutaj, to oczywiście Monte z perspektywy Polski jak najbardziej kibicujemy dalej mocno i tak trzeba żyć. Co należy jeszcze powiedzieć, to Alternate Attax, czyli drużyna, którą już była dosyć długo w C S ie, bo aż dwadzieścia lat, e, ogłosiła z dniem dzisiejszym, że rozwiązują, nie będą mieli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku C S-owej drużyny. Spojrzałem sobie i jest to obecnie drużyna, która na H L T V rankingu zajmuje sześćdziesiątą czwartą lokatę. Drużyna na ogół złożona z niemieckich zawodników, jeden Grek się tutaj nawet zakradł i możemy zobaczyć, że tak tutaj wygląda. Patrząc z perspektywy organizacji, żadnego większego trofeum, więc nie jest to organizacja z top of the top, no ale z drugiej strony sześćdziesiąte czwarte miejsce w rankingu H L T V, umówmy, to nie jest miejsce dla pierwszych lepszych z łapanki. Oni argumentują to obecną Z C S dwa i właściwie z całym ekosystemem, co jest bardzo, bardzo dużym wytrychem i de facto sami nie wiemy, co to może oznaczać. Z tego powodu, że pod to można podpiąć dosłownie wszystko, że z jednej strony im C S dwa nie pasi, z drugiej strony można powiedzieć, że po prostu drużyna się nie odnalazła jako tako w Counter-Strike'u dwójce. W ostatnim czasie informowałem was o wielu pozytywnych informacjach ze środków, ze świata e-sportowego. Tutaj jakieś kolejne turnieje, tu kolejni organizatorzy, tutaj kolejne jakieś tam finanse, które spływają, no ale czasami też takowe, powiedzmy, negatywne informacje się tutaj również prze-, tutaj też możemy o nich powiedzieć. Co należy jeszcze powiedzieć, to dokładnie dwanaście lat temu, dokładnie tego dnia e, zostało ogłoszony system rankowy w Counter-Strike'u Global Offensive. No dużo wody w Wiśle od tego to czasu upłynęło. Na chwilę obecną de facto rangi nie są aż tak znaczące, można je oczywiście zdobywać dalej na e, chociażby matchmakingach zwykłych, ale obecnie bardziej ludzie patrzą na premiery, na level na Faceicie i te rangi obecnie nie są już tak interesujące. Dawniej się zawsze pytało, jaką masz rangę w C S-ie, a teraz to już jest zaawansowane pytanie, bo to już naprawdę wiele pytań można w jakiś sposób zadać i ciężko o jakiś tam poziom e, wywnioskować. Możemy zobaczyć, że tego samego czasu C S G O miał pik na poziomie trzydziestu tysięcy ludzi, obecnie C S dwa jest pięćdziesięciokrotnie większy i ma półtorej miliona graczy. Co z jednej strony jest prawdą, no bo tej liczb się nie oszuka, no ale z drugiej strony umówmy się, wtedy Counter-Strike Global Offensive był totalnie inną marką, totalnie mniej znaną, totalnie jakby był to inny tytuł. Obecnie C S dwa, najpopularniejsza gra na Steamie, poniekąd rozdaje karty i tak dalej, i tak dalej. Co należy nam jeszcze powiedzieć, to to, że powstał taki luźny tweet, w którym, e, że tutaj Tor proponuje, żeby się z C S-em zamienić, tak, że oni sobie wezmą tego X P Overloada w pizdziet, no bo w sumie tak na dobrą sprawę weszło to i co to daje? No masz jakąś błyskawicę, czy nie masz, co to komu zmienia? Tak na dobrą sprawę nic. No ale w zamian, żeby dać więcej F P S-ów. I co do tych F P S-ów, to po pierwsze należy sobie powiedzieć, że Linus Tech, czyli taki ziomek dosyć znany w Ameryce, co porównuje różne podzespoły, różne sprzęty i tak dalej, i tak dalej, opublikował takie to właśnie dane, gdzie porównał na R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt, czyli na jednej z obecnie najmocniejszych kart graficznych, jak wygląda C S przy użyciu różnych procesorów i możemy zobaczyć, że A M D tutaj mocno miażdży Intela. No Intel naprawdę takiej przekopy dawno nie dostał, także jeżeli składasz najnowszego kompa i zależy na jak największej ilości kl-, klatek, no to być może trzeba się udać w stronę to czerwonych niżeli niebieskich, ale to taki luźny, luźny wniosek. W temacie F P S-ów pozostając, należy również zwrócić uwagę na to, że po ostatnich aktualizacjach troszeczkę te klatki poszły do góry. I co należy powiedzieć, to przed Armory, czyli przed zbrojownią, no to i te F P S-y na tym sprzęcie to było trzysta dwadzieścia trzy, e, średnie, i jeden procent low to było sto sześćdziesiąt siedem klatek. Możemy zobaczyć, że ta liczba mocno spadła nawet do stu czterdziestu siedmiu w jeden procent i dwieście osiemdziesiąt osiem, jeżeli chodzi o średnie, ale po wczorajszej jeszcze aktualizacji, z tego co mi wiadomo, nic się nie zmieniło względem tej dzisiejszej, możemy zobaczyć, że już tutaj mamy wzrost o około dziesięć procent, jeżeli chodzi o jeden procent low i możemy zobaczyć, że około dziesięć tym razem klatek, jeżeli chodzi o średnią F P S-ów. Dalej to nie jest ten poziom sprzed zbrojowni, no ale idziemy w dobrym kierunku, więc z racji, że dużo ludzi narzeka na tą optymalizację, na te problemy z lagami, na różnych to frontach, czy to z perspektywy F P S-ów, czy z czy w przypadku tam jakichś właśnie e, strat pakietów i tak dalej, e, no to gdzieś tam nie biegniemy w dobrym kierunku, więc nisko się cieszyć i miejmy nadzieję, że to się utrzyma. E, tak samo, jak mam nadzieję, że się utrzyma trend robienia ciekawych craftów, bo możemy zobaczyć, że został zrobiony bardzo fajny craft na U S P S-ie Kill Confirmedzie, gdzie możemy zobaczyć, że zostały dodane czerwone oczy, w sensie czerwone dwie naklejki zostały tak wykorzystane w ramach czerwonych oczu i możemy zobaczyć, że dzięki temu dostaliśmy coś, co wygląda jak Terminator. E, ten post wzbudził dość duże zainteresowanie, więc wam prezentuję. Tak samo fajnie wyglądają charmsy, ale niestety z perspektywy tego, co się dzieje z cenami, tutaj mocno szału nie ma. Patrząc na dosłownie losowy z nich, wejdźmy sobie na cenny strzał, bo czemu by też nie, jego cena obecnie sześć sześćdziesiąt, wydaje się niedużo, ale patrząc z tej perspektywy, że jeszcze tydzień temu ten sam charm potrafił kosztować osiemnaście złotych, no czyli umówmy się, trzykrotnie więcej, no to już to trochę daje do myślenia. I teraz nie zrozumcie mnie źle. Nie chcę mówić, że mówiłem od początku, ale z drugiej strony czego my się do cholery jasnej spodziewaliśmy? W momencie, kiedy wchodzą jakieś nowe przedmioty, no to to chyba jest jednoznaczne z tym, że ciągle tych przedmiotów będzie tylko i wyłącznie przybywało, bo ludzie będą jakoś otwierali, czy tak jak tutaj odbierali i tylko ich będzie rosło, w związku z czym ja od początku mówiłem, że te przedmioty raczej nie widzę większego potencjału, żeby jakoś tam na cenie zyskiwały. Siedmiodniowy cooldown we wprowadzeniu ich na market spowodował tyle, że ten spadek był dużo, dużo wolniejszy. Spadek został właściwie wyhamowany i przez tego siedmiodniowego cooldowna, przez to, że ludzie mają więcej czasu, żeby popatrzeć na market, żeby zobaczyć, u, co odbieramy, co się bardziej opłaca i później w to wpakować. Kiedy było R O I przez dwa tygodnie od wejścia zbrojowni, czy nawet przez trzy tygodnie utrzymujące się na poziomie stu do stu dwudziestu procent przy okazji tych zawieszek, no to wtedy też mówiłem, że o, że to się najbardziej opłaca otwierać, to w ogóle fajnie. No i ludzie poszli. Nie mówię, że tylko i wyłącznie za moim filmem, żeby nie było, ale ogólnie ludzie poszli za tym, że czarmy się opłaca otwierać. No i, no i brali, otwierali, no i teraz to spadło. W związku z czym nic dziwnego, jeżeli chodzi o te czarmy, ich wartość spada, w związku z czym należy sobie wziąć pod uwagę, że jeżeli serio potrzebujesz jakiegoś czarma, żeby w jakiś sposób go sobie przypiąć do swojego kałacha, M K et cetera, no to być może czekanie nie jest najgłupszą opcją. Według mnie dosyć nie najgłupszą opcją jest poczekanie jeszcze chwilę. Więc należy sobie z tego zdać sprawę. W opozycji do charmsów trochę zachowuje się skrzynka galerii, która okej, spadła sobie o może dziesięć procent, ale możemy zobaczyć, że mija kolejny tydzień, kiedy znowu te przedmioty jakby w kolejnej transzy wbiły na market. I możemy zobaczyć, że cena w sumie tak na dobrą sprawę z tych czterech trzydzieści, czterech dwadzieścia spadła na te, możemy zobaczyć nawet troszeczkę poniżej czwórki, ale trzyma się gdzieś na poziomie cztery, cztery dziesięć, cztery dwadzieścia, jak to możemy tutaj zobaczyć. W związku z czym jest to dla nas dosyć pozytywna informacja z perspektywy oczywiście opłacalności tej to przepustki. Pytanie tylko, czy to jest jakiś faktyczny profit, no bo umówmy się, no jeżeli na jednej y, przepustce by się wyszło trochę na plus, no to okej, popatrzymy po kolei, tak? Jeżeli mamy taką skrzyneczkę za cztery siedemnaście nawet sprzedać, tak? No to dajmy na to, że sobie taką jedną sprzedamy, dajmy tutaj do przykładu ten przedmiot, no to sobie go wystawiamy, tak? cztery siedemnaście. Możemy zobaczyć, że otrzymamy trzy sześćdziesiąt trzy. W momencie, kiedy takie skrzyneczek będziemy mieli czterdzieści, no to to już jest jakoś tam na poziomie siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu złotych. Więc dziesięć piętnaście złotych profitu, a trochę trzeba się jednak napocić. W związku z czym to też nie jest tak, że zbrojownia jest infinity money glitchem, który tylko generuje, tylko jednak trzeba sobie z tego zdać sprawę. Tak samo jak z tego, że jest oczywiście też ten trade lock siedmiodniowy, w wyniku czego nawet jak teraz skrzynki są najbardziej opłacalne, to nic nie stoi na przykładzie, że teraz załadujesz, będziesz tryhardował dwa czy trzy dni, odbierzesz te skrzynki, a za tydzień może się okazać, że już będą warte trzy pięćdziesiąt. I wtedy z całego biznesu tak trochę niewiele zostało.